Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku z Minecraft w butelkach. Diaksy mamy od razu na początek. To fajnie, to fajnie, się, ja się cieszę. Tu gdzieś chyba, tu gdzieś będzie lawa, coś czuję. Woda. Zatkaj, zatkaj. Okej, ja tutaj musimy sobie zrobić żelazny mieczyk, żeby, no żeby przepalić to wszystko i sobie wydobądź diaksy. Bo diaksy to jest naprawdę fajna rzecz. Tam jest dziura. Dziura w dachu. Dziura, dziura. Tam jest dziura. Żelazo. I nasze te. A my sobie w tym czasie pogadamy z gościem. Siema. No, nie olewaj mnie, nie olewaj mnie, ty. Cześć, wiesz jak? Nie olewaj mnie! Który to był? Jak ci kija tego w dupę wsadzę, to byłeś ty, nie, to nie ty. To ty! Który to był? Czekaj, bo nie wiem, czy to ten, czy to nie ten. Kija w dupę. To był ten! Kija w dupę. No. Kiedy się to przepali? Kiedy? No musimy niestety poczekać. Już nie, tego tutaj nie. Żelazny kilof. I podiaksy.
Jesteś na odcinku. Sorry, że moja mama weszła. Znowu. No naprawdę was przepraszam, ale no nic na to nie poradzę. No i tu jest ta lawa głupia. Tam kapie już. I tu jest diaks. O, ile tych diaksów tutaj. O, ile diaksów. Kolejny diaks. Kolejny diaks. No, gdyby takie złoża się diaksów zdobywało na normalnych światach, to byłby dopiero Minecraft. Nie? Ile mamy diaksów? osiemnaście. A to nie jakoś dużo. Dawajcie, szukamy jeszcze. Dobra, to będę kopać. Żelazo. Na mnie nic nie obchodzi oprócz diaksów i redstone'a. No i obsydianu w sumie. Woda! Usuń wodę. No usuń wodę. Okay. Dobra, idziemy na nasz normalny świat. No wyjdź. Ja ci dałem do mojej kopalni wchodzić, głupia. Ops. Idziemy. Tak na szybko. Tu na zakrętach trzeba uważać. Bo te zakręty są zdradliwe i naprawdę. Idziesz sobie, zakręcasz sobie i nagle bum, spadasz. I takie Minecraft takie, takie trolalalalalalalala, takie. To jest, to jest chyba najbardziej niebezpieczne na tych światach. Chodzenie właśnie po tych tych. Gdzie mój crafting table? Crafting table. Hmm, hmm. Fajnie, nie mam drewna. Czy tutaj gdzieś zeszło drewno? No nie no. Zejdź, zejdź drewno, zejdź.
Hmm. O, zeszło tam. Widzicie? Patrzcie, mam takie oświetlenie i takie oświetlenie. Fajne oświetlenie mam, nie? W ogóle go nie mam. Nie wiem, czy było widać, że... O, tu jest oświetlenie. Zoom. Tutaj. I tutaj jest oświetlenie. I ono w zupełności nawet wystarczy, ale gdybym miał jeszcze tutaj mikrofon, jakieś oświetlenie jeszcze z boku, to by było lepiej. Roś drzewko, rośnij, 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 rośnij. Czekajcie, zrobię cięcie, bo wiecie chyba, rośnie drzewo w Minecraft. Mm. Dobra, już nam drzewko wyrosło. Musimy rozkopać sobie drzewko. A jakieś lagi, lagi. Jak ja nie lubię tych lagów. To jest najgorsze, co może być. A szczególnie dla gamerów. Jest to najgorsze, co może być. No bo, no wiecie, grasz to spokojnie, nagle takie lagi ci wyskakują, to się aż kurde wkurzasz jak nie wiem co. Kilofa. Zrobimy sobie mieczyk i klatkę. I buty. Okej. Teraz w ogóle wyglądam jak ten. Tak. W ogóle miał hełm. Tak sobie, bo mam biały kap-, bo mam kapturek taki. Dobra, idziemy jeszcze kopać tutaj. Pić wasser. Pić wasser. Szukamy tych diaksów.
Mi się przydał jakiś szybki. Ile mamy tych diaksowych? Jeden. To nie. To jest redstone. Tutaj jest... Mm. Kto lubi redstone'a, kto lubi diaksy, to ten łapka w górę. Dobra, kopiemy sobie tutaj. Tu jest ten spawner. Czy tutaj gdzieś będą diaksy? Są diaksy. Okej. No to sobie kopiemy te diaksiki. Ile mamy tych diaksów? jedenaście. Mm, jakieś lagi, jakieś lagi, jakieś lagi, jakieś lagi. Lagi, lagi. No i się od razu odlagowało. To jest najlepszy sposób na odlagowanie tableta, albo na, na czymś, co nagrywacie. Nie wiem, na czym na, możecie nagrywać jeszcze. Tak. Niektórzy nagrywają na telefonach. Karol, Dos na przykład, czyli Kari. No i tyle znam, których nagrywają z moich kolegów. Czy coś jeszcze? Nie, nie, nikt już nikt. Ups. A. Mm. Ale sobie kill off najpierw zrobić. Brakuje nam bucików.
Nie, hełmu. Hełmu nam brakuje. A to hełm jest niepotrzebny, bo mają super grzywkę. Mamy dwa kilofy. Dwa. Dobra. To idziemy ten dokończyć jeszcze kop- i sobie jeszcze dzisiaj pokopiemy. Mam nadzieję, że zdążymy, chociaż już jest dwanaście minut odcinka, to nie. Więc tak. Subskrybuj, komentuj, łapkuj. Nie, nie za- jak będziesz już subskrybować, nie zapomnij o zostawieniu dzwoneczka. I pamiętaj, napisz komentarz. Cześć!